W czasie Adwentu w tym roku chcę Was zaprosić do wspólnej refleksji na temat Kościoła. W takiej serii rozważań, która nosi wspólny tytuł Kocham Kościół. Myślę, że jest to ważne w naszych czasach, w tych ostatnich miesiącach, kiedy wielu ludzi zastanawia się, czym jest Kościół, czy warto należeć do Kościoła. Słyszymy również głosy tych, którzy uważają, że jest im Kościół niepotrzebny. Czym jest Kościół? W tej serii, którą nazwałem Kocham Kościół. Dzisiaj chcę Was zaprosić do rozważania, którego tematem jest Kościół, dom czy instytucja. I zacznę od pewnej opowieści, historii z roku 1958. Młody wówczas ksiądz Józef Ratzinger napisał wtedy krótki artykuł pod tytułem Neopoganie i Kościół. I główna teza jego przemyśleń brzmiała tak, że Kościół staje się kościołem pogan, którzy nazywają się jeszcze chrześcijanami. To oczywiście wywołało zgorszenie w tamtych czasach, wielką burzliwą dyskusję, ale gdy po 60 latach czytamy ten tekst, to możemy się przekonać, że potrafił dostrzec wtedy to, co dzieje się na naszych oczach dzisiaj. W ostatnich dniach również słyszymy w Polsce nawoływania do apostazji, w mediach nawet jest publiczna kampania dotycząca apostazji, czyli opuszczania Kościoła. Myślę, że zrozumienie tego, co dzieje się dzisiaj w świecie, możemy znaleźć w tym, co wtedy, w 1958 roku, przewidział już Józef Ratzinger, później kardynał, a później papież Benedykt XVI. Kościół. Kościół. Czym jest Kościół? Używając słowa Kościół, będę miał na myśli nie budynek, ale wspólnotę ludzi wierzących. To jest, myślę, że bardzo ważne, abyśmy sobie zdali z tego sprawę. Kościół to wspólnota ludzi wierzących. I Kościół jako wspólnota ludzi wierzących powstał wtedy, gdy człowiek odpowiedział na wiarę. Kościół powstał jako odpowiedź tych ludzi, którzy uwierzyli i przyjęli Jezusa Chrystusa jako jedynego Pana i Zbawiciela swojego życia. Pierwsi chrześcijanie to osoby, które nawróciły się albo z pogaństwa, albo byli to Żydzi, którzy uznali Jezusa jako zapowiadanego Mesjasza. To, co szczególnie w tym okresie Adwentu przeżywamy, oczekiwanie na przyjście, na narodzenie Mesjasza.
Czym charakteryzuje się osoba nawrócona? Bardzo krótko, jest to ktoś świadomy, że doświadczył grzechu, słabości, zmagań, ale również świadomy tego, że przyszedł Jezus, który go zbawił, który wziął na siebie jego grzech, ktoś, kto zawierzył swoje życie Jezusowi i żyje jako osoba nowym życiem, ale również ktoś, kto jest świadomy, że nawet we wspólnocie chrześcijańskiej są możliwe nawet najcięższe przewinienia, bo Kościół to wspólnota ludzi, ludzi, którzy idą drogą ku świętości i są również poranieni i skażeni grzechem. Ale nie o tym chcę mówić dzisiaj. Chcę podkreślić jedno, że Kościół pierwotny to wspólnota ludzi, którzy podjęli osobistą decyzję, że chcą kroczyć tą duchową drogą za Jezusem. Ale nie chodzi tylko o Kościół pierwotny. Za każdym razem, kiedy podejmuje człowiek, kiedy ty podjęłaś osobistą decyzję zawierzenia swojego życia Jezusowi i przez to również włączyłeś się do tej wspólnoty w sposób świadomy, to stajesz się członkiem Kościoła. Oczywiście w sposób bardzo konkretny dla nas, katolików, jest to sakrament Chrztu Świętego. Ale z czasem ta świadomość przynależności, świadoma świadomość, że tak powiem, przynależności do Kościoła się zmienia. Dzisiaj wielu ludzi przynależy do Kościoła ze względu na obyczaje. Oczywiście są ochrzczeni jako małe dzieci, rodzice ich ochrzcili, ale za tym nie poszedł rozwój duchowy. Czyli przynależy do Kościoła ze względu na obyczaj, na tradycję, a może nawet na sytuację polityczno-kulturową, ale nie ze względu na świadomy i osobisty wybór. Istotą przynależności do Kościoła jest wiara w Boga. Jeżeli chcemy mówić o Kościele, jeżeli ktoś chce mówić o Kościele ze zrozumieniem, to najpierw potrzeba, żeby był wierzący. Istotą przynależności do Kościoła jest wiara w Boga, czyli zawierzenie swojego życia Jezusowi jako Zbawicielowi. A wiara to relacja. Nie przyjęcie doktryny jedynie, ale relacja. To, co dzisiaj obserwujemy w Polsce, można to śmiało nazwać czasem oczyszczenia. To znaczy osoby, które zostały kiedyś ochrzczone, a dzisiaj publicznie manifestują apostazję, czyli wystąpienie z Kościoła, być może nigdy te osoby nie należały do Kościoła, a mam tutaj na myśli świadomą, osobistą decyzję przylgnięcia do Chrystusa.
Może te osoby żyły w jakiejś bańce mydlanej, w jakiejś iluzji utożsamiania Kościoła ze światem. Kościół jest czymś innym niż życie tego świata. I to oczyszczenie, o którym mówię, polega na tym, że w Kościele dzisiaj zostają ludzie wierzący. To dzieje się na naszych oczach. Kończy się czas, kiedy, jak to zacytuję jeszcze raz Józefa Ratzingera, Kościół przestaje być tanią rzeczywistością, oczywistością, a staje się tym, czym jest. Tylko taki Kościół, który jest stworzony przez ludzi wierzących, jest w stanie dotrzeć z pięknem Ewangelii, ewangelicznego przesłania do nowych pogan. Więc kończy się czas anonimowych katolików, nieświadomych katolików. Kończy się czas, kiedy Kościół jest taką tanią oczywistością, jak Józef Ratzinger pisze. To dzieje się na naszych oczach. Dlaczego? Poganie postrzegają Kościół jako instytucję, jak każdą inną ziemską instytucję. Oczywiście Kościół jest na ziemi, więc stworzony jest przez ludzi, dla ludzi. W związku z tym jest ten wymiar instytucjonalny. Ale celem tej instytucji jest jeszcze coś, co żaden władca, żadna partia polityczna, żaden ruch społeczny nie jest w stanie zapewnić nikomu. To jest zbawienie. I chcę dzisiaj zadać Ci pytanie. Może trochę prowokujące, ale zastanów się nad tym. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić, że twój sąsiad, twój kolega z pracy, a może nawet ktoś z rodziny, kto jest dobrym człowiekiem, wspaniałym, uczynnym, może nawet szczerze walczącym o prawa do różnego rodzaju wolności, mógłby znaleźć się w piekle, ponieważ nie jest praktykującym katolikiem? Myślę, że większość przeciętnych katolików jest przekonana, a może nawet ty jesteś do tego przekonany, że wszyscy dobrzy ludzie zostaną zbawieni. Reszta w ogóle nie wierzy w coś takiego jak zbawienie, więc to pytanie wydaje się śmieszne, może się wydawać śmieszne. Co więcej, jeżeli jako wierzący patrzymy na niewierzących, to niektórzy wierzący, jeżeli patrzą na niewierzących, to mogą zadać sobie takie pytanie, no to dlaczego ja mam się starać?
Skoro tamci się nie starają na przykład żyć moralnie, przestrzegać dekalogu, i tak lepiej się im powodzi niż mnie. I puenta jest taka, przecież o wiele łatwiej, prościej można sobie uszyć garnitur, że tak nazwę, moralny garnitur na własną miarę. W taki sposób przecież mogę zbawić się poza Kościołem. I wielu ludzi tak żyje dzisiaj. Ale Kościół, wspólnota, podkreślam, chrześcijanie, ludzie, którzy żyją wiarą, żywą wiarą i przede wszystkim Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, który przyszedł na ziemię po to, aby nam pokazać, na czym polega zbawienie, pokazuje nam, że zbawienie jest jedynie możliwe przez Chrystusa. Zacytuję jeszcze raz Józefa Ratzingera, który pięknie mówi o tym, czym jest zbawienie. Zbawienie człowieka polega na tym, że jest on miłowany przez Boga, że jego życie u kresu znajdzie się w ramionach nieskończonej miłości. Bez tej miłości wszystko pozostałoby dla niego, dla człowieka, puste. I bardzo mocne zdanie na zakończenie. Wieczność bez miłości to piekło. Wieczność bez miłości to piekło. Istotą zbawienia jest wymiana, a nie zasługa. Wymiana. To znaczy Jezus bierze na siebie całe zło. W taki sposób uwalnia dla nas przestrzeń zbawienia. I tu oczywiście jest przestrzeń na moją wolność, na naszą wolność, bo miłość daje pełnię wolności. To znaczy mogę wybrać tą przestrzeń, mogę wybrać to, co uczynił Jezus dla mnie, albo mogę odrzucić. I miejscem tej wymiany jest właśnie Kościół. Jak mówiłem wcześniej, na naszych oczach dokonuje się oczyszczenie. Oczyszczenie, rozdzielanie tego, co chrześcijańskie, od tego, co pogańskie. I widzimy to na przykładzie praktyki tego, co jest najbardziej intymnym wyrazem wiary, najbardziej intymnym skarbem wspólnoty ludzi wierzących, czyli Kościoła. Są to sakramenty. Zauważcie, zauważ. Coraz mniej pogan, którzy uważali się za członków Kościoła, praktykuje sakramenty. Dlaczego? Bo sakramenty bez wiary nic nie znaczą. Sakramenty bez wiary nie mają sensu. Kto nie wierzy, nie widzi sensu sakramentów, bo nie widzi sensu zbawienia.
Dla tych natomiast, którzy wierzą w sakramenty, wierzą w Boga, nie, przepraszam, nie w sakramenty, ale wierzą w Boga, to sakramenty są spotkaniem z Chrystusem właśnie we wspólnocie Kościoła. Myślę, że z tego rodzi się wyzwanie dla ludzi wierzących, dla tych, którzy wierzą żywą wiarą, aby wychodzić do pogan z Ewangelią. Także do tych pogan, którzy od czasu do czasu przychodzą do Kościoła jako budynku. I nie bez przyczyny święty Jan Paweł II, a po nim kolejni papieże, Benedykt XVI, Franciszek teraz, nawołują do nowej ewangelizacji. Co to jest? To jest, jak papież mówi, ewangelizacja, wzbudzenie wiary ochrzczonych, ale niewierzących. Jak dużo, jak wiele mamy ludzi ochrzczonych, a niewierzących. To jest, na tym polega ewangelizacja. Na tym polega ewangelizacja. I trzecia konsekwencja, myślę, że ważna również dla nas jako przesłanie wobec tego, co dzieje się, to jest wezwanie i wyzwanie do budowania więzi między ludźmi wierzącymi. Budowania braterskiej wspólnoty, wspierania się nawzajem wobec pogańskiego świata. To jest tworzenie środowisk chrześcijańskich, wspólnot, tam gdzie kobiety i mężczyźni będą mogli odnajdywać wzajemne wsparcie. Myślę, że w wielu miejscach tego brakuje, a jest to naprawdę wielka, wielka potrzeba. I kończąc, chcę powiedzieć Ci jedno, że bez Twojej osobistej relacji do Boga Kościół będzie dla Ciebie tylko i wyłącznie instytucją. Wiele osób dzisiaj żyje bez tej osobistej relacji z Bogiem. Spotykamy ich na każdym rogu, w każdym miejscu. Wielu ludzi nawet, którzy uważają się za wierzących, to niestety neopoganie, którzy nawet nie wiedzą o tym, że są neopoganami. Wiele osób żyje jak sieroty, bez domu, bez przynależności, duchowej przynależności. Natomiast dla człowieka, który wierzy w Boga, dla człowieka, dla którego Bóg ma znaczenie, sens, dla którego Jezus jest Zbawicielem, Kościół jest domem, jest wspólnotą. Dobrze wiemy, że w domu są radości i także trudy. W domu potrzebna jest miłość, w domu potrzebne jest również przebaczenie i pojednanie. Przyjrzyj się Twojemu domowi, Twojej rodzinie, jaka ona jest. To pomoże Ci zrozumieć, czym jest Kościół. Papież Franciszek napisał niedawno encyklikę Fratelli Tutti o braterstwie i tak pisze tam: Kościół jest domem z otwartymi drzwiami, ponieważ jest matką. I jak Maryja, matka Jezusa, chcemy być Kościołem, który służy, który wychodzi z domu, który wychodzi ze swych świątyń, ze swych zakrystii, aby towarzyszyć życiu i podtrzymać nadzieję, być znakiem jedności, aby przerzucać mosty, obalać mury, siać pojednanie. Jakże potrzebujemy dzisiaj tego, takiego budowania Kościoła. Kto to może zrobić? Pytanie zostawiam otwarte, bo na pewno tu chcę <laughs> powiedzieć, nie dotyczy to tylko księży, ale każdego, kto swoje życie zawierzył Jezusowi, każdego, kto jest częścią rodziny, kto buduje dom, jakim jest Kościół. I chcę zadać pytanie na zakończenie do osobistej refleksji. Zastanów się, czy Kościół jest moim domem? Co mogę zrobić, aby Kościół stał się moim domem? Jeszcze jedno pytanie. Co mogę zrobić, aby stał się domem dla tych, którzy są bezdomni i błąkają się na ulicach i bezdrożach? Jak mogę zaprosić ich do tego domu?